Średnicowa między, między odcinkami B dwa C i B dwa D służyła między innymi dla tych, którzy po selekcji byli kierowani do obozów. Odcinek B dwa D był obozem męskim dla mężczyzn różnych narodowości. Po lewej stronie budowano trzecią część obozu w Brzezince, gdzie w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku umieszczano więźniów.
Stacja trzynasta. Pan Jezus zdjęty z krzyża i złożony na łonie swojej matki. Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Setnik zaś i jego ludzie, którzy trzymali straż przy Jezusie, widząc trzęsienie ziemi i to, co się działo, zlękli się bardzo i mówili: prawdziwie ten był Synem Bożym. Było tam również wiele niewiast, które przypatrywały się z daleka. Szły one za Jezusem z Galilei i usługiwały Mu. Moja mama nie nazywa mnie już córeczką, a babcia kochaną wnuczką, ale to nic. Za kilka tygodni urodzę własne dziecko. Będę matką. Samotną, co prawda, ale zawsze kochającą. Pozwól nam, Boże, zejść z tego świata w gronie najbliższych. Wesprzyj swoją łaską, byśmy umierali godnie, trzeźwo, pojednani z Tobą, z ludźmi, by i nam naprzeciw wyszła Twoja Matka i poprowadziła prostą drogą do Syna.
Majka, wdowa po alkoholiku, matka trzeźwiejącego piąty raz alkoholika i obecnie związana z trzeźwiejącym alkoholikiem. Choć nikt nie wyobraziłby sobie tego. Widocznie taka moja droga, że sami alkoholicy stają mi na drodze. I tak już pewnie ma być. Może dlatego, że jesteśmy tak jakby z jednej krainy, z krainy skażonej przez alkohol, lepiej się rozumiemy. Zdejmowanie ciała z krzyża. Matka zdejmuje ciało z krzyża wtedy, gdy matka taka jak ja, przeciętna kobieta, chowająca swoje dzieci już sama, bo w pewnym momencie odeszłam, zanim mąż umarł, odeszłam z separacji.
Zdejmowałam to ciało swojego syna, chociaż żyje, kilkakrotnie. Wtedy, gdy ścierałam krople jego krwi z podłogi, gdy przyjechała policja, gdy zakuwali go w kajdany. Prowadzili trunek jego. Tak samo jakieś dwa i pół roku temu, gdy postanowił odebrać sobie życie, sięgnął po tabletki. Mój syn jest trzeźwy, piąty rok, ale uważam, że nie trzeźwienie, a abstynencja to. Synu, abyś uwierzył, że jest po co żyć. Twoja matka jest silna. Bądź silny jej siłą. Oddaję Ci, Panie Jezu, też w opiekę duszę mojego zmarłego męża, Andrzeja. Winy, które nie do końca mogą wybaczyć Ci Twoje dzieci, ja wybaczam. Ty już zapłaciłeś najwyższą cenę, odchodząc w wieku czterdziestu lat z tego świata. Tak nagle, nieoczekiwanie. Panie Jezu, wspomóż mojego obecnego towarzysza życia, żeby zbliżył się do Ciebie, przyprowadź go bliżej. Powinien tutaj dzisiaj być. Ale my wiemy, że <laughs> nie można do niczego zmuszać. Jestem tutaj i modlę się za Was wszystkich. No a byłoby po prostu z mojej strony wstrętnie, gdybym nie poleciła mojej córki, która już jest, założyła własną rodzinę, no dzięki temu jestem babcią. Córka co prawda nie, nie natknęła się nigdy, nie, nie przerabiała sama na własnej skórze problemu alkoholizmu, jednak ze względu na to, że miała ojca i brata, jest głęboko współuzależniona, choć nie chce się do tego przyznać. Córuś, mimo że czasami dzieli nas różnica pokoleń, różnica zdań, też jestem teraz myślami z tobą. I wołam do nieba, Panie Jezu, chroń naszą rodzinę i chroń wszystkich ludzi, którzy zdecydowali się powiedzieć nałogowi nie, którzy powstali, choćby nawet upadli za chwilę, dopóki mają siłę się podnieść, będą walczyć. Ty im w tym pomagaj.
Któryś
To się za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami, który się za nas cierpiał rany.
Cierpiał rany.
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami, który się za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Tajemnica piąta, śmierć Chrystusa. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje. Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.